Dzień dobry, witajcie, aktualizacja zero dziesięć osiem, rocznica World of Warships. Dobra, kolejne, kolejny rok, kolejna wiosna na koncie World of Warships. Trochę zmian jest, są zmiany na plus i jest tych zmian na minus. Niestety mam trochę złych informacji, no ale niestety taka praca. E, omówimy sobie standardowo aktualizację, co prawda ostatniej aktualizacji nie było, ale to nie była moja wina, tylko kogoś innego, ale to mniejsza z tym. W każdym razie w czwartek, dziewiątego września od rana aktualizacja będzie już na, na, na serwerach i od razu uprzedzam, bo na pewno zaraz będzie milion pytań w komentarzach. Nie, nie będzie można od razu zrzucać y, śnieżynek tak zwanych urodzinowych, tylko dopiero od siedemnastego września. To będę wspominał później też w materiale, ale zaraz osoby nie chcą po niektóre, o bo Druvik, kiedy będzie można? Nie, nie będzie można od razu. W każdym razie zaczynamy omówienie, zaczniemy od rocznicy World of Warships, okolicznościowe nagrody. W aktualizacji zero dziesięć osiem możecie zdobyć okolicznościowe premie za skuteczność bojową wszystkimi okrętami poziomu piątego wzwyż. Wygrajcie jedną, mm, przepraszam, wygrajcie bitwę lub zdobędźcie trzysta bazowego expa, aby otrzymać super kontenery, nowy zasób tymczasowy o nazwie żetony jubileuszowe i kontenery prezent. E, do zdobycia no od piątek do siódemek e, żetonik, od ósemek do dziewiątek e, prezent, czyli ten z flagami epickimi pięć sztuk, plus do tego żetonik, no i na dziesiątkach super kontenery. Nie musimy grać koopów, wystarczy zdobyć trzysta bazowego expa, ale nie oszukujmy się, na koopach idzie to szybciej. Pyk, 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 koop za koopem, koopy ile trwają? trzy cztery minuty i następny, lecimy dalej, turbo yolo i, i ten, i, i, i dalej. E, będzie można to robić od siedemnastego września, od godziny czternastej C E S T, e, czyli u nas to będzie po prostu czternasta, e, a co ciekawe, e, czwartego, coś im się tu chyba pomieszało z godzinami, ale okej. W każdym razie do czwartego listopada, aż będziemy mieli czas, czyli dwa miesiące praktycznie, prawie na półtorej miesiąca, czyli dwie aktualizacje będziemy mieli na to, żeby zrzucać te nasze, te urodzinowe żetoniki. Także spoko. Premie dla każdego okrętu mogą zostać tylko raz oczywiście. Do ich dowolnego typu, z wyjątkiem tych treningowych. No, no, kiedyś był taki błąd, że na treningówkach można było to robić. Wtedy to leciało dosyć szybko. W specjalnej sekcji zbrojowni żetony jubileuszowe można wymienić na kontenery z kolekcji sześć lat World of Warships. O kolekcji zaraz opowiem. Stałe kamuflaże sześć lat World of Warships dla Liona, Yorka, Szczorsa, Geiji, Akatsuki i Zary. Kontenery, prezent i dalekie podróże oraz jednorazowe kamuflaże rocznica World of Warships. Sekcja z nagrodami dostępna będzie od siedemnastego września przed aktualizacją zero dziesięć dziesięć. Tutaj mi się wydaje, że jest jakiś błąd, bo to jest aktualizacja dopiero zero dziesięć osiem, a do zero dziesięć dziesięć to jeszcze kawałek. Mają być chyba, że do aktualizacji, ale dobra, nieważne. W każdym razie ocenę tego, co najbardziej warto brać będzie za te tokeny, to dopiero będę w stanie, jak zobaczę, ile co kosztuje. To camo w sumie nie wygląda wcale tak źle, taki trochę future. Każdy kontener z prezentem, tak jak mówiłem, zawiera pięć flag specjalnych, tych epickich.
Także będzie można trochę sobie dofarmić epickich flag, jak ktoś ma spory port. Kolekcja sześć lat World of Warships, to jest to, co mówiłem. Świętujemy także swoją rocznicę kolekcją sześć lat. Fajnie, bo takie puzzle będziemy układać, to mi się, to mi się w sumie podobało. Poświęcona najistotniejszym wydarzeniom z gry z ostatniego roku. Kolekcja przypomina względem puzzle złożone z sześćdziesięciu elementów. Elementy kolekcji można znaleźć jedynie w specjalnych kontenerach. Czyli w sumie za te żetony będziemy kontenery zbierać, żeby dostać... Yy, a, jeszcze będzie wypełnianie specjalny łańcuch misji bojowych, który dostaniemy siedemnastego września. Uczestniczymy w nowym wydarzeniu rywalizacja biur. Aha, czyli to nie tylko w te, nie za tokeny, dobra. Cofam swoje słowa. No i w zamian za, za żetony, czyli będzie trochę tych, tych do zdobycia, spoko. To są te nowe kontenery. Nagrodami za zebranie całej kolekcji będą super kontener, sześć kontenerów prezentów i sześć pamiątkowych flag sześć lat World of Warships, czyli pewnie będą się ewoluować te flagi z roku jakby na rok. Kontener sześć lat World of Warships dodane będą do zbrojowni w jednej z przyszłych aktualizacji. Gdy się tam znajdą, będziecie mogli je kupić za węgiel. Czyli te kontenery, jeżeli ktoś nie uzbiera kolekcji sześć lat World of Warships, to za jakiś czas te kontenery wrócą za węgiel i będzie można wtedy dozbierać. Z okazji rocznicy odświeżyliśmy port stół kreślarski. Model okrętu jest teraz umieszczony w jasnym, przestronnym pokoju. Poprzedni mi się trochę bardziej podobał, ale to dajcie znać w komentarzach, jakie wasze wrażenia. Czy ten nowy, nowy, nowy port, czy raczej ten poprzedni. Tu mała, dobra, fajna ciekawostka. Resetowanie gwiazd w operacjach. Czyli jeżeli zrobiliśmy, w skrócie, jeżeli robiliśmy już operację, zdobyliśmy gwiazdki, czy tutaj zrobiliśmy wszystkie nagrody, to wraz z tą aktualizacją zostaną one zresetowane i będzie można jeszcze raz to zrobić. Ogólnie <laughs> miałem na szybko, jakiś w tamtym tygodniu miałem w planach materiał o operacjach, na przykład, że jeżeli ktoś nie ma, ma problemy z kapitanami, yy, znaczy brakiem kapitanów, to na operacjach można ich zdobyć, więc yy, szkoda, że wcześniej o tym nie powiedzieli. Te, co po niektórzy mogliby sobie, yy, mogliby sobie wcześniej przypuszować, te, te, ci, którzy nie zrobili jeszcze operacji, mogliby przypuszować i zdobyć nagrody podwójnie, no ale, ale cóż, fajnie, że resetują, może na chwilę wrócą operacje do łask, no i ogólnie tu przy okazji też info z, z jednego bodajże z devblogów, yy, stare operacje mają wrócić, nie wiadomo jeszcze dokładnie kiedy, ale wrócić tak, bo tam był problem z, z tymi nowymi lotniami i tak dalej, no i ogarnęli to, no i te stare wszystkie operacje mają wracać i coś tam nawet wspomnieli o jakiejś nowej operacji, więc trzymam kciuki, ale zobaczymy. Holenderskie krążowniki w końcu wchodzą do gry, czyli będzie można zrobić w końcu materiał, którą linię wybrać. Postaram się go zrobić jak najszybciej. Co prawda wczoraj starałem się coś złotym lwem, już on już nie jest N D A, coś ugrać, ale ta linia jest mocno średnia, wam powiem szczerze. Ale to zostawię sobie na inny materiał. W każdym razie będzie można w końcu zbadać się w drzewku. Radzieckie lotniskowce, uhu, to co wszyscy chcą.
Żart żartem, ale tak naprawdę to dostaliśmy radzieckie krążowe, te, przepraszam, lotniskowce, bo sami tego chcieliśmy. Wszędzie się śmialiśmy, na każdym kanale, na każdym Twitchu, na każdym tym, gdzie są radzieckie lotniskowce. No to tada, mamy to. E, niestety ja się na ich temat wypowiedzieć za bardzo nie mogę, bo jak wiecie, graczem lotniskowym nie jestem. Pograłem nimi trochę, ale raczej materiału zbyt wielkiego się nie spodziewajcie, e, bo ja oczywiście na, na lotniskowcach tak średnio. Coś tam się postaram oczywiście pograć tak, żeby nie być, nie być ciemna masa, ale za wiele się nie spodziewajcie. W każdym razie wchodzą we wczesnym dostępie. Żetony radzieckie są oczywiście kolejny nowy zasób tymczasowy, który można zdobyć uczestnicząc w wydarzeniu biur, biur, rywalizacji biur projektowych, to też zaraz o tym będę wspominał, z darmowych zestawów codziennych, z losowych zestawów dostępnych za dublony i za żetony społeczności zbrojowni. Uhu. Szał ciał. No i oczywiście czwórka, szóstka i ósemeczka na stronę nagrody dostępne w żetony radzieckie. Co ciekawe, yy, one chyba będą w następnej aktualizacji w zero dziesięć dziewięć już wejdą do gry, bo w zero dziesięć dziewięć zapowiedziany jest już wczesny dostęp tych niemieckich pancerników. Więc czyżby, czyżby na chwilę W G zaprzestało rozdzielania gałęzi na trzy aktualizacje, zrobią to w dwóch? Zobaczymy. No i oczywiście zestany losowy, oczywiście zadublony, stały kamuflaż do, do, do przodu, <laughs> dla okrętu na dziesiątkę będzie można, będzie można zdobyć. Raczej za wiele na tych, na tych lotniskowcach nie zarobią. Rywalizacja biur projektowych. Będzie to wydarzenie bardzo podobne do Bitwy Bestii, tych niemieckiej, to co było ostatnio. Tylko tym razem będziemy mieli trzy zamiast czterech teamów, trzy drużyny zamiast czterech, unikalne nagrody naszywki drużynowe przyznawane będą za osobiste postępy, a nie za postępy drużynowe. To raz. Czyli jak nasza drużyna ugra gówno, a my ugramy, ugramy dobrze, to i tak coś dostaniemy. No to w sumie to, co powiedziałem, to to jest, tu jest ładnie opisane. Poprawiony interfejs okna wyboru drużyny oraz interfejs okna postępów osobistych. Pitu, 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 pitu. W porcie postęp osobisty następnej nagrody wyświetlanie zamiast postępu drużyny. To też jest spoko. Zasady wydarzenia. Będzie trwało do wprowadzenia aktualizacji zero dziesięć dziewięć. Podzielone jest na cztery etapy, każdy etap potrwa jeden tydzień. Raz tygodniowo możecie wybrać jedną z trzech drużyn. Ok. W trakcie wydarzenia waszym zadaniem będzie wypełnienie misji osobistej. To jest wszystko to samo. Misje i zdobywanie za to, za to kolejnych etapów i tak dalej, i tak dalej. Nagrody, kontenery, sześć lat World of Warships, naszywki tematyczne, wykamuflaże Victory, węgiel i żetony radzieckie. Więcej o wydarzeniu w samym wydarzeniu, o wydarzeniu w specjalnym artykule oczywiście, jak zawsze. Oczywiście. To w sumie to samo, to wydarzenie niemieckie, w sumie to, to nie, nie jest głupi pomysł. Fajnie, coś, coś tam do zdobycia jest. Trochę węgla, trochę kamo, trochę tej kolekcji. Spoko. Konwój, nowy tryb, daje graczom okazję do wzięcia udziału w nowym tymczasowym trybie konwój, w którym należy eskortować lub zatapiać okręty transportowe. Historycznie ochrona pitu, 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 pitu. No i tutaj niestety, nie wiem czy pamiętacie, yy, dwudziestego trzeciego września dopiero? What the hell? Naprawdę? Do siódmego października? Uuu, długo. Niestety, nie wiem, czy pamiętacie, ale nagrywałem materiał o konwojach, o tym, jak pojawiło się to na devblogu, że niby już jest prawie ukończone i niestety, ale większość moich obaw, obaw z tamtego materiału się spełniło. No, okręty... Wiecie co, nie tak. Postaram się zrobić o tym oddzielny materiał w Kajnie. Fajnie, że mamy nowy tryb. Fajnie, będą tam dodatkowe misje do zrobienia. Fajnie, że coś grzebią z czymś nowym na ósmych tierach, siedem na siedem, nie więcej niż jeden lotniskowiec i trzy pancerniki na drużynę. Ale postaram się zrobić o tym oddzielny materiał, bo to wymaga zrobienia oddzielnego materiału. I w tym czasie będziecie mogli wypełnić specjalne misje bojowe przeznaczone tylko do bitew tego typu i zapewniające żetony społeczności. Szczególne informacje o warunkach ukończenia misji możecie znaleźć w kliencie gry. No, pogadamy sobie w innym materiale, ale zobaczymy. Fajnie, że coś się dzieje. Czkałow, nowy lotnisko premium, ósmego tieru, radzieckie. Postaram się nim coś w końcu pograć. Pograłem nim w trakcie testów, tam parę bitew, ale muszę pograć nim jeszcze trochę, żeby sobie wyrobić w końcu jakąś opinię na jego temat. W każdym razie recenzja prędzej czy później pojawi się na kanale, ale musicie na to poczekać, bo muszę go trochę lepiej ograć, żeby się z nim lepiej, lepiej zapoznać. Co my tu mamy? No i zmiany, no i to jest ta w sumie zła wiadomość, bo zmieniono nagrody dostępnie w zakładce Morska Społeczność. Usunięto zestaw z Katori, jednak został w zbrojowni, on dalej zostaje. Dodano cztery zestawy z sygnałami bojowymi i ekonomicznymi dostępne za sześćset żetonów społeczności każdy. Dodano super kontener za dwa tysiące żetonów społeczności. To jest spoko i od razu, bo nie wiem, nie widzę tutaj, yy, yy, ale chyba nie ma tej informacji, bo ten super kontener można kupić tylko raz. Trochę lipa. No i za dwa tysiące żetonów. Mm, tak średnio. No i niestety, po wprowadzeniu aktualizacji zero dziesięć dziewięć kontenery okrętu premium piątego i okrętu siódmego tieru, podobnie jak pamiątkowa flaga Nieprzerwany Ogień, nie będą już dostępne za żetony społeczności. Farma dublonów kończy się. Znaczy, mam nadzieję, że dodadzą coś, co wznowi tą farmę, ale to jest moja cicha nadzieja, bo tutaj pełne informacje opublikują krótko przed wprowadzeniem aktualizacji zero dziesięć dziewięć. W aktualizacji zero dziesięć dziewięć ma coś, co zastąpi te, te kontenery. Ciekaw jestem, co. Wydaje mi się, że pojawi się kontener ten drugi, czwarty tier, ale to jest takie moje dziwne, dziwne moje widzimisię, więc ciekaw jestem. No, szkoda. Po wprowadzeniu aktualizacji zero sześć żetony letnie są znane, kredyty pito, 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 to i holenderskie jeden sześćdziesiąt. Dodatki, zmiany zawartości. W ramach naszej współpracy z Hash, Hasbro do a, no, Transformersy wracają, właśnie, zapomniałem. Stałe kamuflaże na Republikę, Minotaura, Re, Ro, Manfreda i Wenecję. E, także następujący dowódcy otrzymali unikatowe, znaczy czterech nowych dowódców, cztery nowe kamo, kolekcja, trzydziesta piąta rocznica The Transformers, składająca się z podzieloną na osiem sekcji, a kolejna kolekcja, fajnie, kontener zwykły i premium, flagi, trzydziesta piąta rocznica, naszywki, czyli kolejne Transformersy, to co było kiedyś, wracają ponownie, mamy flagi, oczywiście, ej, niestety, znaczy niestety, no fajnie, stały kamo jest, zawsze to można wyłączyć, nie? Nawet jak komuś poleci z kontenera, czy tam z kolekcji, nie wiem co tam w tej kolekcji będzie dokładnie, pewnie flaga, jakieś tam bajery, ale jak nawet jak komuś poleci z kontenera zwykłego, no to zawsze można to wyłączyć, nie? Zawsze można to wyfiltrować i masz stałe kamo na dziesiątkę. To spoko. No dobra, są nowe kolorki. Dodano radzieckiego dowódcę Piotra Gradowa, dodano następujące flagi pamiątkowe, zajączek księżycowy, co? I Meksykan, ok. Dodano <laughs> również za chwalebną służbę, ciasteczko księżycowe, no czyli kolejne naszywki, kolejne flagi do kolekcji. Mm, okręty Bern, Tulsa oraz Gibraltar zostały dodane do testów dla deweloperów, ochotników i współtwórców społeczności, czyli mamy nowe okręty, fajny, francuski, francuska C V K. Dzień Niepodległości Brazylii, tu jest misja do odebrania. Wrzucę wam linka też pod materiałem tutaj, żebyście mogli sobie kliknąć, tudzież możecie wejść sobie też w grze, w newsy i też kliknąć i jest misja na odebranie flagi. Pozostałe zmiany od ósmego września do ósmego października. Limit na odzyskiwanie sprzedanych okrętów premium przez wsparcie zostanie zniesiony. Dokładnie informacja o tym. O, czyli był teraz limit chyba bodajże jeden czy tam pięć okrętów na miesiąc, jakoś tak, to w każdym razie zniosą limit. Uhu. Jak kogoś poniesie po pijaku i sprzeda okręty, to można je odzyskać. Zmiany w balansowaniu gry. Zaprowadziliśmy pewne zmiany parametrów kilku na podstawie. No i tu cała masa zmian w okrętach podwodnych, hydrolokatorów, yy, liczba bomb głębinowych na, na D D kach poprawiona między innymi, yy, co my to mamy. No, możliwość zamontowania ulepszenia bomb głębinowych na okrętach, no jest tu tego cała masa. F D R dostał takiego niby, niby nerfa, Newski dostał buffa do naprawki, yy, inne zmiany i ulepszenia, no jest tutaj cała masa. Czekajcie, bo tu była jedna taka fajna, naprawiono błąd powodujący zboczenie torpedy z kursu, jeśli okręt skręcał w momencie wystrzału. <laughs> Fajny błąd, nie? Naprawiono błąd powodujący znikanie uzbrojenia ataku głębinowego do okrętu Wujing i Piotr. O, ciekawe, znikały. Takie puf i nie ma, nie? Co? Z czterdzieści cztery miał nieco podwyższone ryzyko pożaru na pokładzie? No, dziwnego, że Zetka się tak paliła. No i na końcu oczywiście dzień premki też do odebrania. Link będzie pod materiałem. No cóż, mamy aktualizację omówioną, trochę tego było. E, tak, konwoje spoko, tylko że mogli to zrobić trochę lepiej. E, lotnie radzieckie chpu, e, urodziny spoko. E, szkoda, że nie ma węgla, tylko są żetony. E, To jest spory minus tego. No, najlepsze z tego wszystkiego są oczywiście supeł, kontenery. Postaram się je pozbierać i zrobić jakiś mini opening na kanale, żeby był materiał. W sumie w tamtym roku fajnie, fajnie ocenialiście, fajnie oglądaliście, więc czemu, czemuż by tego nie powtórzyć? W tym roku będzie tego trochę więcej. Nawet nie liczyłem dziesiątek. Muszę iść policzyć. W każdym razie dziękuję pięknie za obejrzenie. Dajcie znać, jak tam wasz, jak się zapatrujecie na aktualizację i trzymajcie się, hejo, do następnego. Pa.